Znam ludzi z kamienia, co będą wiecznie trwać. Znam ludzi z papieru, co rzucają się na wiatr. A my tak łatwo palni, biegniemy w ogień, by mocniej żyć. A my tak łatwo palni, tak śmiesznie marni, dosłowni zbyt. Wiem, że można inaczej żyć, oszukać, odbić czas. Wiem, jak zimno potrafi być, gdy wszystko jest ze szkła. A my tak łatwo palni, biegniemy w ogień, by mocniej żyć. A my tak łatwo palni, tak śmiesznie marni, dosłowni zbyt. Świat między wierszami największy ukrył skarb. Wiesz, to miejsce czasami Odchodzi któryś z nas. Odchodzi któryś z nas. Odchodzi któryś z nas.
Wiersz o podobnym przesłaniu, że nic nie jest wieczne, że wszystko przemija, i sława, i życie, wyrecytuje Dawid Milewski z klasy 7a. Jak mawiał ksiądz Jan Twardowski, spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą, zostaną po nich buty i telefon głuchy.
Евгений Евтушенко. Людей неинтересных в мире нет. Людей неинтересных в мире нет. Их судьбы, как истории планет. У каждой все особое свое, и нет планет, похожих на нее. А если кто-то незаметно жил и с этой незаметностью дружил, он интересен был среди людей самой неинтересностью своей. У каждого свой тайный личный мир. Есть в мире этом самый лучший миг. Есть в мире этом самый страшный час. Но это все неведомо для нас. И если умирает человек, с ним умирает первый его снег, и первый поцелуй, и первый бой. Все это забирает он с собой. Да, остаются книги и мосты, машины, художников, холсты. Да, многому остаться суждено, но что-то ведь уходит все равно. Таков закон безжалостной игры. Не люди умирают, а миры. Людей мы помним, грешных и земных. А что мы знали в сущности о них?
Agnieszka Osiecka, związana z Warszawą od urodzin do śmierci. Żyła w latach 1936-1997. Była artystką z krwi i kości, autorką tekstów piosenek, spektakli teatralnych i telewizyjnych, reżyserką filmową oraz dziennikarką. Pozostawiła po sobie ponad 2000 tekstów piosenek i setki wierszy. Nie chcemy pozwolić o nich zapomnieć.
Wiersz Agnieszki Osieckiej pod tytułem Umrzeć z miłości wyrecytuje Izabela Kuć z klasy 8b.
Chociaż raz warto umrzeć z miłości, chociaż raz, a to choćby po to, żeby się później chwalić znajomym, że to bywa, że to jest, umrzeć. Leżeć na cmentarzu czyjejś szuflady, obok innych nieboszczków listów i nieboszczek pamiątek i cierpieć, cierpieć tak bosko i z takim patosem, jakby się było Toską lub Witosem, i nie mieć już żadnych spraw i do nikogo złości, i tylko błagać Boga, by choć raz, choć jeszcze jeden raz umrzeć z miłości.
To był maj, pachniała saska gęba szalonym zielonym bzem. To był maj, gotowa była ta sukienka i noc się stawała dniem. Już zapisani byliśmy w urzędzie, białe koszule nasz może zły. Nie wiedziałam, co ze mną będzie, gdy tamtą dziewczynę pod rękę ujrzałam z nim. Małgośka mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka wróżąc tak, on nie jest grosza wart, a weź go czar, weź go czar. Małgośka tańczy kpi, a z niego sobie kpi, a z niego kpi sobie.
Kpi. Jak wróci, powiedz nie, nie zginie gdzieś na dnie. Hej, głupia ty, głupia ty, głupia ty. Jesień już, już palą chwasty w sadach i pachnie zielony dym. Jesień już, gdy zajrzę do sąsiada, pytają mnie, czy jestem z kim. Widziałam biały ślub, idą święta, nie słyszałam z daleka słów. Morze rosną im już pisklęta, a suknia tej młodej uszyta jest z moich snów. Małgośka, mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka, wróżą z kart, on nie jest grosza wart, a weź go czart, weź go czart. Małgośka tańczy i pij, a z niego sobie kpi, a z niego kpi, sobie kpi. Jak wróci, powiedz nie, nie zginie gdzieś na dnie. Hej, głupia ty, głupia ty, głupia ty.
Wiersz Agnieszki Osieckiej Oczy tej małej wyrecytuje Maria Borucińska z klasy 8b. Posłuchaj pan, panie podróżny, co się zdarzyło na Próżnej. Żyła tam Jagna, dobra i czysta, i chodził do niej Jan Kancelista. Akurat to była niedziela, kręciła się karuzela. Zabrał tam Jagnę kochanek czuły i całkiem zmącił jej miły umysł. Oczy tej małej jak dwa błękity, myśli tej małej białe zeszyty, a on był dla niej jak młody Bóg, żebyż on jeszcze kochać mógł. A lato, jak bywa w Warszawie, młodym służyło łaskawie. On ją zabierał nieraz na łódki, a ona jego leczyła smutki. Posłuchaj pan, panie wędrowny, nastał ten dzień niewymowny. Odszedł bez słowa kochanek podły, na nic się zdały płacz jej i modły.
Oczy tej małej jak dwa błękity, myśli tej małej białe zeszyty. A on był dla niej jak młody Bóg, żebyż on jeszcze kochać mógł. Pociągi poodchodzą i statki, ona nie wróci do matki. Kto by uwierzył w całym Makowie, że dla niej światem był jeden człowiek? Przez niego więc siebie zabiła ta, co z miłości tańczyła. Bóg jej wybaczył czyny sercowe i lody podał jej malinowe. Oczy tej małej jak dwa błękity, myśli tej małej białe zeszyty, a on był dla niej jak młody Bóg, żebyż on jeszcze kochać mógł. Posłuchaj, niewierny kochanku, co nienawidzisz poranków. Wróci do ciebie jeszcze ta trumna, gdzie leży twoja kochanka dumna. Bo taki, co kochać nie umie, przegra, choć wszystko rozumie. Bóg cię pokarze swą nieczułością za to, żeś gardził ludzką miłością. Oczy tej małej jak dwa błękity, myśli tej małej białe zeszyty, a tyś był dla niej więcej jak Bóg. Pokłoń się do jej martwych nóg.
Agnieszka Osiecka w autobiograficznym wywiadzie pod tytułem Rozmowy w tańcu umieszcza wskazówki, które mogą stać się prawdziwym credo życiowym. Szczęście to jest radość powtarzania. Jeśli ktoś stanął nad ranem w porcie, spojrzał w morze i zobaczył nagle, jak niebo pęka i ze stalowej jamy wynurza się rdzawa kreska, jak w rozpalonym piecu, to znaczy, no właśnie, to nic nie znaczy, bo ten, kto znalazł tam się jeden jedyny raz i się ucieszył raz szaleńczo, to nie jest jeszcze człowiek szczęśliwy. To jest człowiek, któremu się coś udało, ale człowiek, który chodzi na brzeg codziennie i za każdym razem jest olśniony, to jest człowiek szczęśliwy.
Życie, kochanie, trwa tyle, co taniec, fandango, bolero, bebop. Marna hosanna, różaniec i szaniec, i jazda, i basta, i stop. Bal to najdłuższy, na jaki nas proszą, nie grają na bis, chociaż żal. Zanim więc serca upadłość ogłoszą, na bal, marsz na bal. Szalejcie aorty, ja idę na korty, robototy w rękach się pal. Miasta nieczułe mijajcie jak porty, bo życie, bo życie to bal. Bufet jak bufet jest zaopatrzony, zależy czy tu, czy gdzieś tam. Tańcz, póki żyjesz i śmiej się do żony i pij. Zdrowie daj. Nie żyje bal, bo to życie to bal jest balem. Nie żyje bal, drugi raz nie zaproszą nas wcale. Orkiestra gra, jeszcze tańczą i drzwi są otwarte. Dzień warty dnia, a to życie zachować jest warte. Chłoporobotnik i Boga grzechotnik z niebytu wynurza się pan. Widzi swą mamę i tatę i żonkę i rusza, wyrusza na bal. Słucha kostucha, tam mis wygidajło, wyłączy nam prąd w środku dnia. Pchajmy więc taczki obłędu jak Byron, bo raz mamy bal.
Wiersz Agnieszki Osieckiej pod tytułem Chciałabym, by moja zima wyrecytuje Maja Milewska z klasy 8b.
Chciałabym, by moja zima przyszła cicha i łagodna, by przyćmiona pamięć była tylko szronem w moich oknach, by mi na dom nie spadały z dawnych gór śnieżne lawiny, by nade mną nie zwisały ostre sople czyjejś winy, aby w białym mym ogrodzie nie krzyczały czarne wrony, nocą budząc sad uśpiony, nie mogący więcej rodzić. Gdy w kominku ogień zgaśnie, nie poczuję zimy chłodu, bez przyczyny, bez powodu, wszystko we mnie cicho zaśnie. Chciałabym, by moja zima przyszła cicha i łagodna, by przyćmiona pamięć była tylko szronem w moich oknach.
My Słowianie to nie tylko naród, kultura, obyczaje, ale również wspólna historia. Czarna noc, inaczej noc rozstrzelanych poetów. Tak w historii niezależnej Białorusi została ochrzczona data 29 października 1937 roku. W ciągu jednej nocy strzałem w potylicę zabito ponad 100 osób należących do białoruskiej elity intelektualnej. W czasach Wielkiego Terroru w ZSRR wymordowano niemal wszystkich białoruskich pisarzy, nauczycieli, urzędników i naukowców o orientacji narodowościowej. Kilkaset osób wywieziono poza granice białoruskiej SRR. Kilkaset rozstrzelano, kilkadziesiąt wysłano do obozów, z których nigdy nie wróciły. Wielu z nich zostało oskarżonych o szpiegostwo na rzecz Polski. Utwór pod tytułem Białoruś w języku białoruskim wyrecytuje Kamila Sosińska z klasy 7a.
Władimir Żyłka. Białoruś. Białoruś, Białoruś, Białoruś. Palisz duшу мою jak огнем. Ja nie wiedаю, czym ją wialik, ale dumak nie zmog ja obją.
Jak пачую яго, задрыжыць маё сэрца, заные ў грудзях, і балюча так робіцца жыць, і шукаеш чагосьці ў людзях.
Lwów jest głównym miastem Ukrainy Zachodniej. To tak ważne dla polskiej kultury miasto zostało założone w XIII wieku za panowania księcia halicko-włodzimierskiego Daniela i nazwane imieniem jego syna Lwa. Pod panowanie polskie Lwów przeszedł wraz z całą ziemią halicką za Kazimierza Wielkiego. W pierwszych latach XX wieku Lwów był trzecim po Warszawie i Łodzi największym miastem na ziemiach polskich. Po upadku monarchii austro-węgierskiej rozpętały się zaciekłe walki Polaków z Ukraińcami o przejęcie władzy w mieście. Po wybuchu II wojny światowej 22 września 1939 roku Lwów został zajęty przez Armię Czerwoną. W wyniku sfałszowanych wyborów przeprowadzonych 22 października 1939 roku Lwów wraz z polską częścią Ukrainy i Białorusi znalazł się w granicach Związku Radzieckiego. Władze radzieckie prowadziły politykę prześladowania polskich mieszkańców miasta. Od sierpnia 1991 roku Lwów znajduje się w granicach Ukrainy. Do wysłuchania ukraińskiej piosenki Krystyny Saławij „Trymaj” zapraszają Dasza i Nastia.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Jak pisał słynny rosyjski poeta Fiodor Tiutczew, umom Россию не понять, аршином общим не измерить. Pamiętajmy, że mówiąc Rosja, powinniśmy mieć na uwadze, że to nie tylko nasza wspólna historia i polityka, ale również piękny, melodyjny język, literatura, kultura, sztuka, folklor, muzyka, kinematografia, tak bardzo lubiane przez dzieci bajki jak Czeburaszka, Wilk i Zając, Masza i Niedźwiedź. Polacy, Rosjanie, Ukraińcy, Białorusini, Bułgarzy, Czesi to my Słowianie ze wspólnym rodowodem, historią i duszą. Do wysłuchania radzieckiej żołnierskiej piosenki z 1938 roku, której tematem jest to, że żołnierz będzie chronił ojczyznę, a jego wdzięczna kobieta będzie chroniła ich miłość, zaprasza Ola Namięta z klasy 7A.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила, raz jedną maslicę warła. Brata wołka to любила, brata wowki piesnia Берега. Пратовка за нього любила, пратовочки пісня берега. Ой ты, песня, песенка девичья, ты лети за ясным słońcem свет и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку красную, пусть услышит, как она поёт, пусть он землю бережет родную, а любовь Катюши сбережёт. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюши сбережёт. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
A nie będzie Małgosi? No to Małgosia. To był maj. Dobra. A teraz będą takie brawo, że o, teraz to. Teraz to. Trzy.
Bardzo dziękujemy paniom, pani Beacie i pani Iwonce, wszystkim artystom. Myślę, że gromkie brawa jeszcze.